Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony mówi misiecon i dzisiaj wam zaprezentuję dwie ciekawe rzeczy związane z Minecraft. Pierwszą z nich będzie jak się stać y, duchem. O, y, opis i wszystko powiem za chwilę, a drugą rzeczą jest em, jak zrobić fajną wyrzutnią. To będzie taki mały bonus, bo dzisiaj chcę właśnie się skupić, em, jak się stać y, tym duchem. Więc serdecznie zapraszam do oglądania. Ostatnio chciałem zrobić mały tor wyścigowy, z łódek zrobiony i już na samym starcie e, zaczęły mnie dotykać dziwne bugi, później to przeniosłem na tą mapę e, i coś mniej więcej na ten wzór mm, zacząłem budować. Łódka się kompletnie zbagowała, dlatego chciałem ją rozpocząć na nowej mapie i mm, e, doszedłem do wniosku, że to po prostu jest bug w grze. Później t-, y, trochę po-, poszperałem w necie i e, dowiedziałem się ciekawych e, rzeczy. Zaraz wszystko powiem. O tej dziurze t-, y, także. Dobra. Em, co trzeba zrobić? Em, najważniejsze, gdybyśmy mieli w ogóle em, tryb kreatywny, em, bo po prostu e, nie wiem, czy to się może udać e, na survivalu. To znaczy, udać to się uda, tylko że e, gorzej będzie z wyleceniem z, z tej dziury, co tam jest. Zaraz e, będę wszystko o niej mówił. Dobra. E, na początek musimy wybudować em, pomieszczenie trzy na dwa na trzy. E, trzy powierzchnia, dwa na górę i e, trzy ściany. Dobra, i teraz jesteśmy przy suficie. Em, I teraz będzie dosyć e, ważna rzecz, bo w środek tego pomieszczenia musimy po pierwsze zostawić tutaj taki otwór, tu musi być koniecznie ścianka i tu kładziemy klocek. E, dobrze by było, jakbyśmy właśnie wykopali coś takiego e, pod tym zbiornikiem i w środek kładziemy łódkę. Ona zaraz będzie się bagowała, kiedy wlejemy t-, tutaj wodę. Dokładnie będzie tak wylatywać spoza tego e, pomieszczenia. Dobra, zaraz e, wykopię dziurę i wszystko dokładnie opiszę. Okej, już jest dziura tutaj wybudowana do samego bedrocka i mm, przebiłem się przez bedrock. I dobra, mm, teraz chcę wytłumaczyć, czemu wybudowałem tą dziurę. E, jak poszperałem trochę w sieci na, e, na tym, oparty na tym bugu, em, tematach, no, oparte na tym bugu, o tak sprecyzuję, em, To e, pewien użytkownik, dokładnie Pawelro jeden, e, przedstawił, jak e, wyjść poza swojego skina, jak on to przedstawił. Ja to nazwę bardziej jak e, stać się duchem, bo e, jak jeszcze nie obejrzałem jego filmiku, to odkryłem ciekawe rzeczy i on to samo przedstawił na filmiku. Zaraz wam wszystko pokażę. Dobra, teraz najważniejsze jest, żeby wybudować tutaj e, ściankę, bo mm, sposób e, tego Pawelro jeden e, był lekko już przestarzały na starą wersję i ja tutaj doszedłem do wniosku, że to trochę trzeba inaczej zrobić. E, teraz e, małe sprostowanie. Tutaj jest ta łódka fizycznie. Ona, że tu sobie lata, to nic nie oznacza. Ona znajduje się tutaj. Ona jest przypisana tutaj i my jak wsiądziemy tutaj do tej łódki, odpłyniemy z tą łódką, to my nadal będziemy w, w tym miejscu. Tak samo będzie na serwerach. Inni e, będą nas widzieć w tamtym miejscu. Dobra. Stajmy mniej więcej gdzieś tutaj, żeby złapać się, się tej łódki, bo jak staniemy tutaj gdzieś, to po prostu do niej nie wsiądziemy. Dobra. Jesteśmy w łódce i teraz niby niższe klocki, ale e, jak postawię... No nie, coś się popsuło, albo nie. Dobra, mniejsza z tym. Chcę wypłynąć teraz z tą łódką. Jesteśmy przypisani w tamtym miejscu. Teraz musimy wciskać ciągle spację, żebyśmy mogli latać. Już łódka właśnie zniknęła, a łódka jest nadal przypisana w tamtym miejscu, gdzie ta łódka była postawiona, czyli tutaj. O, sami się bagujemy tutaj i ja wcisnąłem shift i wyszedłem teraz z tej łódki. Czekajcie, zaraz e, spróbuję jeszcze raz. Okej, wybudowałem po raz kolejny to pomieszczenie i pamiętajcie, kiedy wam już się uda tam spaść i mm, ogarnąć całą sytuację, to nigdy nie wciskajcie shiftu, jeśli nie chcecie wyjść. E, bo jak wiecie, z łódki się teraz shiftem wychodzi i w ten sposób przestanie działać. Więc dobra, na, nalewamy jeszcze raz tą wodę. I teraz już bez tej ścianki mam nadzieję, że nie będzie e, większych problemów, chociaż bym wybudował. Dobra. Pyk. I jesteśmy w tamtym punkcie. Dobra, udało się. Teraz wylatujemy. I wylecieliśmy. Jesteśmy przypisani w tym punkcie. O, właśnie tutaj. Więc uwaga, wciskamy dwa razy spację, żeby y, nie wcisnąć shiftu, żeby, mm, jeśli nie chcemy już latać, tak? E, I słuchajcie, teraz niby niszczymy tutaj wszystkie bloki, em, niby włączę w ogóle lepszy ten poziom trudności, wyższy. E, niby niszczymy bloki, a tak naprawdę Mm, one się później poja- pojawią, jak w- e, wyjdziemy z, jak przestaniemy być naszym klonem. E, jeśli można to tak nazwać. Moby nas nie widzą, gracze widzą nas, jakbyśmy byli w tamtym miejscu. Jesteśmy ta, naprawdę teraz duchem, takie widmo mogę nawet nazwać. Ja tu nie chcę mm, jakiś przeprowadzać e, interakcji z mobami. Em, no i nawet nie zwracają na nas uwagi, więc jesteśmy dla nich duchem. Nic się nie rusza, nic się nie dzieje, bo jesteśmy oddaleni po prostu. Chunki nie będą nam się dalej ładowały, bo nadal jesteśmy w tamtym miejscu i zobaczcie, możemy tutaj dojść i jesteśmy duchem. Jesteśmy nigdzie. Więc wracamy. <laughs> Powiedziałem nigdzie. Jesteśmy oczywiście tam ym, i my po prostu jesteśmy przypisani dla mapy w tamtym miejscu, więc em, ciekawy pomysł, bo można wchodzić w jakieś miejsca na serwerach, em, do których miejscu y, nie mamy dostępu, bo jesteśmy po prostu jakby mm, tacy zlagowani, mogę tak to u- ująć. Em, na, na serwerach, tak, możemy, no, nie wiem, czy trollować, ale o, no dosyć fajne rzeczy robić. Patrzcie, nic na nas nie oddziałuje teraz. Możemy sobie to niszczyć, a te ziemniaki nadal tu są. Teraz wcisnę Shift, chociaż zniszczę jakiś blok, który mm, przed naszym duchem e, tutaj był. No i wciskamy Shift. I może jeszcze polecę tutaj, żeby moby zaczęły zwracać na nas uwagę. O! Wcisnąłem Shift i jesteśmy tutaj. Dobra. Więc jak widzicie, buduję tutaj w ogóle innym materiałem, jest to drewno i zamienia się nam w ten, e, w dirt, bo po prostu my tak naprawdę go nie rozwaliliśmy. On jest widoczny dla nas, inni tak samo to widzą. I teraz widzimy, wieśniaki patrzą się w końcu na nas. Em, Wszystko działa, teraz już e, plony możemy deptać. I, i gdzie ja tutaj wtedy byłem? Dobra, nieważne. Mm. A, tutaj niszczyłem. To patrzcie teraz. I ziemniaczki. No, to był e, ten sposób ducha. Teraz e, czas na fajną wyrzutnię. I oto nasza wyrzutnia. Dosyć będzie głośno przy niej. I słuchajcie, robimy coś takiego. Patrzymy się na east, czyli na wschód, wschód. Em, I teraz kładziemy tory właśnie na, ws- na kierunek wschodu i kładziemy tutaj te minecarty. I teraz wyrzutnia jest gotowa, ale użyjemy chyba tej większej. Chciałem jeszcze coś z tego zrobić, jakąś wielopiętrową, ale no niestety nie wychodziło. Może kiedyś coś mi się uda, więc to jest już taki bonus no, dla, dla tego odcinka. No i teraz wchodzimy.
No i wylecieliśmy na dwieście coś kratek. Bum. Naprawdę fajna wyrzutnia, tylko itemski yy, czasem zostają tutaj tory. Em, no i to by było ode mnie na tyle. Jeśli film się spodobał, no to zachęcam do dawania pozytywnych ocen, komentowania tego filmu i subskrybowania mojego kanału, więc to by było ode mnie na tyle. Siemanko, do następnych odcinków.